Słuchajcie, to jest szok. Cała Polska żyła plotkami o rzekomym ślubie Viki Gabor, ale prawda, która wyszła na jaw, jest o wiele bardziej skomplikowana i osobista. To, co odkryto przy okazji tej ceremonii, rzuciło nowe światło na całą jej rodzinę i tradycje, o których większość z was nie miała pojęcia. Przygotujcie się, bo dziś zagłębimy się w świat, który Viki Gabor skrzętnie chroniła. Internet oszalał, gdy w sieci pojawiło się nagranie, które miało być dowodem na romski ślub Viki Gabor. Film, opublikowany przez samego Bogdana Trojanka, rozprzestrzenił się błyskawicznie, wywołując lawinę spekulacji. Ale czy to naprawdę był ślub? Czy nasza młodziutka gwiazda, która dopiero co weszła w dorosłość, tak szybko stanęła na ślubnym kobiercu? Odpowiedź jest bardziej zniuansowana, niż mogłoby się wydawać, i prowadzi nas prosto do serca jej rodziny. Viki Gabor od zawsze podkreślała, jak ważna jest dla niej rodzina. Mimo ogromnej popularności, koncertów i życia w blasku fleszy, to właśnie bliscy są dla niej kotwicą. Pamiętacie, jak spędzała ostatnie święta Bożego Narodzenia? Wróciła do domu rodziców, do ich tradycji, do smaków dzieciństwa. W rozmowie z S K kropka P L wyznała: wiesz co, ja zmuszam moją mamę, żeby robiła też normalne jedzenie na święta, typu kurczak. Ja lubię jeść mięso. Proszę też swoją mamę, żeby robiła mi kluski romskie, takie rwane, ręcznie robione. To pokazuje, jak głęboko zakorzenione są w niej rodzinne zwyczaje, od tradycyjnych potraw po codzienne rytuały. Artystka wielokrotnie podkreślała, że poza sceną, gdzie jest idolką, w życiu prywatnym chce być po prostu sobą. Potrzebuje tego spokoju, tego wsparcia, które dają tylko najbliżsi. W wywiadzie dla Dzień Dobry T V N mówiła: mam dużo wsparcia. Wiesz, jakby jest tłum ludzi na koncertach, schodzisz i jakby jest cisza totalna. A tak jak ktoś ze mną jest w drodze, to mam z kim pogadać, wychillować i spędzam z nimi czas. To właśnie ci ludzie, ta rodzina, są jej opoką w świecie pełnym presji i zgiełku, dając jej siłę do bycia autentyczną. Ale wróćmy do rzekomego ślubu, który wywrócił internet do góry nogami. Cała ta ceremonia miała być przeprowadzona według tradycji romskich, w gronie najbliższych. Film Bogdana Trojanka stał się kluczem do zrozumienia, co tak naprawdę się wydarzyło. Kluczowe jest jednak, aby zrozumieć jedną rzecz. W Polsce formalne zawarcie małżeństwa wymaga rejestracji w Urzędzie Stanu Cywilnego. Sam obrzęd romski, nawet jeśli odbył się z pełną pompą i zgodnie z wielowiekowymi zwyczajami, pozostaje wydarzeniem prywatnym i kulturowym. Nie skutkuje on formalnym uznaniem związku przez prawo. Czy Viki o tym wiedziała? Oczywiście. To nie był ślub w świetle polskiego prawa, ale coś o wiele bardziej znaczącego dla jej kultury i rodziny.
To wydarzenie, choć prywatne, otworzyło drzwi do głębszego zrozumienia roli rodziców Viki Gabor. To oni są jej skałą, jej fundamentem. Mama, Ewelina Gabor, to siła napędowa jej muzycznych pasji od pierwszych prób, przez organizowanie występów, po wsparcie w trudnych chwilach. Ojciec, Dariusz Gabor, dba o logistykę, o sprawy codzienne, o to, by Viki mogła zachować równowagę między błyskiem sceny a spokojem domowego ogniska. To duet, który pracuje w cieniu, by ich córka mogła świecić najjaśniej, zapewniając jej stabilność. Ale jest coś jeszcze, coś co pokazuje, jak głęboko zakorzenione są te rodzinne więzi i tradycje. Okazuje się, że rodziny Viki i jej domniemanego partnera znają się od dawna. Od co najmniej półtora roku utrzymują ze sobą kontakt, omawiając przyszłość swoich dzieci. To nie są przypadkowe znajomości. To świadczy o długotrwałych, planowanych relacjach, typowych dla wielu kultur, w których decyzje o przyszłości dzieci są podejmowane w szerszym gronie rodzinnym. To nie jest po prostu randkowanie, to jest budowanie fundamentów na przyszłość, z błogosławieństwem i udziałem całych rodzin, co jest znacznie głębsze. Potwierdzenie tych głębokich więzi nadeszło ponownie czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bogdan Trojanek, ten sam, który opublikował ślubne nagranie, zamieścił na Instagramie zdjęcie, na którym pozuje z Viki i jej rodzicami. Podpis. Dzisiaj miałem przyjemność gościć w moim domu rodziców naszej wspaniałej artystki Viki Gabor. Nie odbyło się bez cygańskich potraw, była kura, rosół i wspaniałe plany na przyszłość. Wspaniałe plany na przyszłość, czy to nie brzmi jak jasny sygnał, że tradycje są żywe, a rodzice Viki Gabor odgrywają kluczową, aktywną rolę w jej życiu, nie tylko zawodowym, ale przede wszystkim osobistym. To, co wielu uznało za sensacyjny ślub, okazało się być czymś znacznie więcej, głębokim zanurzeniem w romskie tradycje, w sieć wsparcia i planowania przyszłości, gdzie rodzina jest centrum wszechświata. Viki Gabor, mimo swojego młodego wieku i międzynarodowych sukcesów, pozostaje wierna swoim korzeniom, swoim bliskim i dziedzictwu, które przekazują jej rodzice. To oni, w cieniu reflektorów, stanowią o jej sile i stabilności. Więc kiedy następnym razem usłyszycie o Viki Gabor, pamiętajcie, że za każdą piosenką, za każdym sukcesem stoi potężna siła jej rodzina. Rodzina, która nie tylko ją wspiera, ale aktywnie kształtuje jej przyszłość, pielęgnując tradycje, które dla wielu pozostają tajemnicą. To historia o miłości, oddaniu i głębokim szacunku do korzeni, która sprawia, że Viki Gabor jest nie tylko gwiazdą, ale także strażniczką bezcennej spuścizny. I to jest prawda, której nie znajdziecie w żadnych plotkach.